Kochani, jesteśmy na małym urlopie, ale jest z nami Franio, który ma cztery latka, przepięknie, ładnie się modli. Jest małym wojownikiem Matki Bożej i chce razem z nami tutaj pomodlić się jednym Ojcze Nasz i jedną Zdrowaś Mario. Franiu, no proszę, zaczynamy. Ojcze
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Jego Jezus.
Twojego.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i godzinie śmierci naszej.
Módl
Amen.
W imię Ojca i
I Syna, i Ducha Świętego. Amen.
No, kochani, pięknie. Dziękujemy Ci, Franiu, za tą piękną modlitwę. Dziękujemy za Twoje czyste serduszko, za to, że tutaj razem z nami przepięknie się modliłeś.